Sworznie wahacza wpiszcie sobie w sieć, znajdziecie na zagranicznych portalach, w Polsce nie. Wpiszcie sworzeń wahacza Lancia Delta HF Turbo Integrale Evo 2. On kosztuje mniej więcej koło 100 euro na portalach internetowych zagranicznych. W Polsce nie znajdziecie w ogóle. Natomiast ja zapłaciłem za ten sworzeń, markowy sworzeń, nie jakiś tam pic na wodę fotomontaż. Słuchajcie, 62 zł. Ale nie powiem Wam, z czego jest. Na pewno nie z Delty Integrale Evo 2. To są lata doświadczeń, które żeśmy wypracowali. Szukało się alternatyw, szukało się pieniędzy, jak takie auta się do sportu robiło i się katalogi grzebało, zamawiało się milion takich rzeczy od różnych Alf, Fiatów, Lanci, żeby dopasować. Wymieniamy nową pompę, widełki raczej nie gniją, je się daje do cynku na złoto. Cyk, wyrzucamy ten bolec, tam jest zabezpieczenie, zakładamy ten bolec i mamy oryginalną pompkę do Delty Integrale za stóweczkę, a nie za 200 eurusków. To jest taka właśnie różnica i to jest to, dlaczego o tym zacząłem Wam mówić. Dlatego, że zawsze mówicie, że on zawsze ma rabaty i pół taniej. Nie. To jest doświadczenie i wiemy z czego. Pamiętajcie, nie opłacało się produkować Lancii Delcie Integrale, do Lancii Delty Integrale nie opłacało się im produkować innych rzeczy do modelu, który został wypuszczony w bardzo małej ilości egzemplarzy, tylko stosowali z małymi zmianami różne inne rzeczy.